Zbliża się koniec roku i wiele osób pewnie zastanawia się, co nas czeka w tym kolejnym na rynku nieruchomości. Jak na razie wszystko wskazuje na to, że ten dwa tysiące dziewiętnasty rok zakończy się mniej więcej dziesięcio-dwunastoprocentowym wzrostem na całym rynku, co oznacza, że właściwie drugi rok z rzędu ceny mieszkań rosły zdecydowanie szybciej niż wzrost wynagrodzeń, a to powoduje, że dostępność mieszkań nam powoli spada. Co prawda ona nie jest jeszcze ciąg-, jakaś bardzo, bardzo niska, bo spadła z, żeby kupić pięćdziesięciometrowe mieszkanie, to w tej chwili potrzeba sto jeden średnich pensji netto, a jeszcze trzy lata temu to było dziewięćdziesiąt pięć pensji, więc mamy niewielki spadek, ale jeżeli porównamy to z sytuacją z okresu dwa tysiące siódmego roku, czyli z szczytu poprzedniego boomu, no to ta dostępność ciągle, można powiedzieć, jest bardzo, bardzo dobra i spadła, ale w nieznacznym stopniu. I pytanie, co będzie w kolejnym roku, czy dalej te ceny mieszkań będą tak mocno rosły i ta dostępność będzie spadała? No, jak na razie bardzo trudno na to odpowiedzieć. Przede wszystkim dlatego, że mamy bardzo różne czynniki, które będą działały w bardzo różnych stronach. Z jednej strony ciągle pewnie będziemy mieli bardzo niskie bezrobocie, bardzo niskie stopy procentowe, ale z drugiej strony też na przykład na ten rynek już trafiło mnóstwo mieszkań. Dodatkowo demografia będzie działała bardzo niekorzystnie, dlatego że liczba osób młodych, które wchodzą na rynek pracy, będzie coraz mniejsza, no bo też w latach dziewięćdziesiątych rodziło się dużo mniej dzieci niż w latach osiemdziesiątych, więc tych chętnych do zakupu będzie coraz mniej. I też pytanie, czy częściowo być może ten, ten brak zapełnią imigranci, ale też z drugiej strony może się okazać, że na przykład imigranci wyjadą na przykład skuszeni wyższymi pensjami w Niemczech, czy też wrócą na przykład na Ukrainę, gdzie ta sytuacja gospodarcza trochę się poprawia. Więc bardzo trudno w tej chwili to określić, ale właśnie pa- warto pamiętać o tym, że rynek nieruchomości jest rynkiem cyklicznym i pewnie on nie będzie rósł w nieskończoność. Być może rzeczywiście będzie to kolejny rok wzrostów, tego jeszcze nie wiemy, ale pamiętajmy o tym, że istnieje pewne ryzyko. Wiele osób ekscytuje się tymi wzrostami cen i myśli o tym, żeby zainwestować i może za kilka miesięcy to mieszkanie sprzedać albo zainwestować w mieszkanie na wynajem. Rzeczywiście przez pewien czas to może być bardzo dobra inwestycja, ale pamiętajmy o ryzyku, pamiętajmy o tym, że kiedyś stopy procentowe wzrosną, że kiedyś ten popyt na mieszkanie może spaść, więc nie zapominajmy o tym, bo inaczej taka inwestycja może też się źle skończyć dla nas.